Nadejdzie dzień, w którym narody europejskie będą prosić Stany Zjednoczone o pomoc, ale Amerykanie nie przyjdą. Jezus w jednej ze swoich 12 wiadomości skierowanych do Ojca Pio ostrzegł. Zniknie jedna ziemia, wielka ziemia. Jeden kraj zostanie na zawsze wymazany z map geograficznych, a wraz z nim historia, bogactwo ludzi zostanie wciągnięte w bagno. To jest uważane za najniepokojące przesłanie, jakie Ojciec Pio otrzymał. To boskie ostrzeżenie, które sprawia, że drżymy i zastanawiamy się, który kraj zostanie na zawsze wymazany z map geograficznych. Dlaczego narody europejskie będą błagać o pomoc, a nie zostaną wysłuchane? Czy nasza ukochana Polska będzie jednym z tych narodów? Zwróć największą uwagę na każde słowo tego nagrania, ponieważ objawienia, którymi dziś się podzielę, mogą być różnicą między Twoim zbawieniem a wiecznym potępieniem. Czasami otrzymujemy ostrzeżenia tak dziwne, że nasz umysł próbuje w nie nie uwierzyć. Wydają się niemożliwe, zbyt odległe od rzeczywistości, którą znamy. A potem znaki zaczynają się pojawiać. Na początku są małe, trudne do zauważenia, aż nagle prawda staje się zupełnie jasna przed naszymi oczami. Tak było z proroctwami świętej Hildegardy. W swoich wizjach opisywała wozy, które jechałyby bez koni, oraz metalowe ptaki, które niosłyby ludzi po niebie. Teraz, 800 lat później, widzimy te wozy bez koni na każdej ulicy, a metalowe ptaki codziennie przecinają nasze niebo. To, co kiedyś wydawało się szaleństwem, stało się naszą codzienną rzeczywistością. To przerażające. To samo dzieje się teraz z proroctwami, które Ojciec Pio otrzymał bezpośrednio od Jezus Chrystus. Proroctwami, które dziś ukazują pierwsze oznaki swojego wypełnienia. Dziś chcę wyjść od proroctw otrzymanych przez Ojca Pio wraz z wizjami Marii Julii Jaheny i świętej Hildegardy, aby odpowiedzieć na to straszne pytanie. Który kraj zniknie na zawsze z map? Te trzy święte osoby wybrane przez Boga w różnych czasach zobaczyły tę samą przerażającą przyszłość. Straszne wydarzenie, które zmieni świat takim, jakim go znamy. Ojciec Pio nie był zwykłym człowiekiem. Urodził się w 1887 roku w małym miasteczku Pietrelcina we Włoszech. Został wybrany przez Boga do niezwykłej misji. Przez 50 lat nosił na swoim ciele 5 ran Chrystus, ślady ukrzyżowania na rękach, stopach i boku. Z tych ran codziennie wypływała żywa krew, cud potwierdzony przez tysiące świadków, w tym sceptycznych lekarzy, którzy nie potrafili wyjaśnić tego zjawiska. Ale oprócz stygmatów Ojciec Pio posiadał inne niezwykłe dary nadprzyrodzone. Czytał dusze w konfesjonale, znał ukryte grzechy, bilokował się, pojawiał się w dwóch miejscach jednocześnie, a także często odwiedzali go Jezus, Maryja, a nawet dusze z czyśćca.
Najważniejsze dla nas dziś jednak są 12 proroczych przesłań, które Jezus powierzył mu bezpośrednio. Przesłań o przyszłości Kościoła i świata, które teraz zaczynają się spełniać na naszych oczach. Jezus mówił Ojcu Pio o wielkiej apostazji, masowym odejściu od wiary, która rozprzestrzeni się w Kościele jak zaraza. Wielu kardynałów stanie przeciw kardynałom, biskupi przeciw biskupom, ostrzegał Pan. Szatan będzie maszerował w ich szeregach, a w Rzymie zajdą zmiany. To, co jest zepsute, upadnie, a to, co upadnie, już się nie podniesie. Jezus objawił też Ojcu Pio, że nad wiernych spadnie straszliwe prześladowanie. Moi wyznawcy będą wyśmiewani, nienawidzeni i pogardzani, powiedział Pan. Dla wielu łatwiej będzie powiedzieć nie wierzę, niż znieść szyderstwa świata. Pan pokazał też Ojcu Pio wizję wielkich katastrof naturalnych. Ogień spadnie z nieba i zgładzi wielką część ludzkości, ostrzegł Jezus. Ci, którzy przeżyją, będą zazdrościć umarłym. Wszędzie będzie udręka, ruina we wszystkich krajach. Ale być może najbardziej wstrząsające objawienie, to które najbardziej nas niepokoi, jest tym, które Jezus przekazał o zniknięciu całego narodu. Zniknie jedna ziemia, wielka ziemia. Jeden kraj zostanie na zawsze wymazany z map geograficznych, a wraz z nim historia, bogactwo ludzi zostanie wciągnięte w bagno. Którym krajem mogłoby być to miejsce? Jak to możliwe, że cały naród po prostu zniknie? Aby to lepiej zrozumieć, musimy przeanalizować inne katolickie proroctwa, które łączą się z objawieniami Ojca Pio. Święta Hildegarda, niemiecka mistyczka z XII wieku, ogłoszona doktorem Kościoła przez papieża Benedykta XVI, miała wizje zaskakująco podobne. W swoich pismach święta Hildegarda opisywała wielki naród poza oceanem, który zostanie ukarany przez trzęsienia ziemi, burze i wielkie fale. Pisała, że ten naród zostanie podzielony i w dużej części zatopiony, a także, że straci swoje kolonie na wschodzie z powodu tygrysa i lwa, symbole, które wielu interpretuje jako odnoszące się do Chin i Rosji. Marie Julie Jahenny, stygmatyczka z Bretanii, która przez 12 lat, począwszy od 1878 roku, otrzymywała objawienia, również zapowiadała podobne katastrofy. Według niej, kiedy przepowiedziane wydarzenia zaczną się wypełniać, narody europejskie będą prosiły Stany Zjednoczone o pomoc, ale Amerykanie nie przyjdą.
Naturalnie pojawia się pytanie, dlaczego Europa będzie błagać o pomoc? Dlaczego Amerykanie nie przyjdą? Co powstrzyma największą potęgę militarną świata przed udzieleniem pomocy swoim historycznym sojusznikom? Odpowiedź jest przerażająca, ponieważ sami będą zmagać się z katastrofą bez precedensu. Ponieważ narodem, który zniknie z map, będą właśnie Stany Zjednoczone Ameryki. Pomyśl, Stany Zjednoczone są dziś najpotężniejszym i najbardziej wpływowym krajem na świecie. Ich siła militarna, gospodarcza i kulturowa nie ma sobie równych w nowożytnej historii. Zostały założone na zasadach chrześcijańskich, a ich oficjalnym motem jest In God We Trust. W Bogu pokładamy ufność. Jednak w ostatnich dziesięcioleciach widzimy wyraźne odejście od tych pierwotnych wartości. Modlitwa została zakazana w szkołach. Przerywanie życia nie tylko zostało zalegalizowane, ale zaczęto je świętować jako prawo. Małżeństwo zostało na nowo zdefiniowane. Chrześcijańską moralność wyśmiewa się w mediach, na uniwersytetach, w sztuce. Bóg został praktycznie wypchnięty z codziennego życia Amerykanów. Ojciec Pio był bardzo jasny w rozmowach ze swoimi najbliższymi uczniami. Mówił, że widział wielki naród, dumny ze swojego bogactwa i potęgi, karany za porzucenie wiary. Opisywał całe miasta znikające pod falami i miliony ludzi zabieranych bez czasu na skruchę. Jezus objawił ojcu Pio, że ten sąd zostanie dopuszczony, ponieważ ten naród, obdarzony tyloma darami i łaskami, odwróci się ode mnie. Wypędzili mnie ze swoich szkół, sądów, praw. Będą promować obrzydliwości i nazywać zło dobrem. Dlatego zabiorę moją ochronną rękę. Z punktu widzenia natury Stany Zjednoczone mają słabe punkty, które sprawiają, że to proroctwo wydaje się bardzo możliwe. Kaldera Yellowstone to superwulkan, który, jeśli wybuchnie, może zniszczyć znaczną część kraju i wpłynąć na klimat całego świata. Uskok San Andreas w Kalifornii jest jak bomba gotowa do wybuchu. Oba wybrzeża Ameryki mogą zostać uderzone przez tsunami wywołane trzęsieniami ziemi na morzu lub ogromnymi osuwiskami. Co więcej, naukowcy ostrzegają przed możliwością wystąpienia zjawiska zwanego megatsunami, które mogłoby nastąpić, gdyby część wyspy La Palma na Kanarach osunęła się do oceanu. Spowodowałoby to gigantyczne fale, które uderzyłyby w całe wschodnie wybrzeże Stanów Zjednoczonych, mogąc zatopić miasta takie jak Nowy Jork, Boston, Miami czy Waszyngton.
Ale dlaczego Europa będzie potrzebowała pomocy? Według wizji Marie Julie Europa będzie zmagała się z masową inwazją. Wrogie ludy z południa i ze wschodu, które określała jako narody pogańskie, przekroczą granice Europy w ogromnych liczbach. Nie będzie to pokojowa migracja, lecz prawdziwa inwazja zniszczenia. Ojciec Pio widział, że ta inwazja rozpocznie się na południu Włoch, Francji i Hiszpanii. Jednocześnie według jego wizji Rosja rozpocznie szybki konflikt wraz z narodami niechrześcijańskimi przeciwko Izraelowi. Ta wojna rozprzestrzeni się jak ogień na wiele narodów Europy, w tym na naszą ukochaną Polskę, i ostatecznie dotrze aż do Rzymu, serca Kościoła katolickiego. W obliczu tak wielkiego kryzysu narody europejskie naturalnie będą szukały pomocy u swojego najpotężniejszego sojusznika, Stanów Zjednoczonych. Ale jak widzieliśmy, Amerykanie będą walczyć o własne przetrwanie, zmagając się z bezprecedensowymi katastrofami naturalnymi, które zamienią znaczną część ich terytorium w zatopione ruiny. Matka Boża w swoich objawieniach na całym świecie nieustannie powtarza tę samą wiadomość. Odmawiajcie różaniec codziennie, pokutujcie, nawracajcie się, póki jeszcze jest czas. W Fatimie, w Akicie, w Kibeho, w Medjugorje istota przesłania zawsze jest ta sama. Co ciekawe, Matka Boża wielokrotnie wspominała o Polsce ze szczególną czułością w wielu swoich objawieniach. Polska, powiedziała, jest narodem szczególnie umiłowanym przeze mnie. Chronię ją pod moim macierzyńskim płaszczem. Będzie znakiem i schronieniem dla wielu w trudnych czasach, które nadejdą. Rzeczywiście, Polska przez całą swoją historię okazywała niezwykłą wierność wierze katolickiej. Nawet podczas okupacji komunistycznej, kiedy religia była aktywnie prześladowana, Polacy zachowali swoją pobożność. Święty Jan Paweł II, syn tej ziemi, odegrał kluczową rolę w upadku komunizmu i w odnowie wiary w Europie Wschodniej. Być może właśnie dlatego Matka Boża wybrała Polskę jako punkt wyjścia wielkiej odnowy, która nadejdzie po tych czasach udręki. To z Europy, a szczególnie z Polski, rozpocznie się ruch duchowej odbudowy, który rozprzestrzeni się na cały świat. Jak latarnia światła w ciemnościach, nasz naród stanie się centrum nowej ewangelizacji, kolebką odnowionej cywilizacji, która powstanie z popiołów świata zniszczonego przez grzech i apostazję. To z Europy, z Polską na czele, prawdziwa wiara ponownie rozświetli świat. Ważne jest, aby pamiętać, że te proroctwa nie są dane po to, aby nas przestraszyć czy zniechęcić, ale aby wezwać nas do nawrócenia. Bóg w swoim wielkim miłosierdziu zawsze ostrzega, zanim ześle karę. On pragnie, aby wszyscy zostali zbawieni i poznali prawdę.
Sam Ojciec Pio wielokrotnie mówił: te klęski mogą być złagodzone przez modlitwę i pokutę. Bóg nie chce śmierci grzesznika, ale by się nawrócił i żył. Jeśli ludzie szczerze powrócą do wiary, jeśli porzucą swoje grzechy i będą szukać Boga całym sercem, kara może zostać odłożona, a nawet odwołana. Jezus objawił też Ojciec Pio, że pośród udręki nastąpi niezwykła boska interwencja. Poślę ostrzeżenie całej ludzkości, powiedział Pan. Każdy człowiek zobaczy swoją duszę tak, jak ja ją widzę. Będzie to jakby miniaturowy sąd, ostatnia szansa na skruchę przed wielkimi karami. To ostrzeżenie lub oświecenie sumienia zostało również przepowiedziane w Garabandal, gdzie Matka Boża ukazała się czterem dzieciom w Hiszpanii w latach 60. Według tej przepowiedni wszyscy ludzie, niezależnie od swojej religii lub jej braku, doświadczą wewnętrznego objawienia swoich grzechów i stanu duszy wobec Boga. Po tym ostrzeżeniu, jak powiedział Jezus Ojciec Pio, pojawi się wielki znak widzialny na całym świecie, krzyż światła na niebie, który pozostanie przez jakiś czas jako świadectwo prawdy proroctw. Dopiero potem nadejdzie kara ostateczna dla tych, którzy mimo to odmówią nawrócenia. Ostatnie przesłanie Ojciec Pio dotyczące tych trudnych czasów jest jednak przesłaniem nadziei i pocieszenia. Po oczyszczeniu, mówił, przyjdzie nowy czas pokoju i odnowy duchowej. Kościół rozbłyśnie blaskiem, jakiego nigdy wcześniej nie było. Narody będą żyły w harmonii pod prawem Bożym. To będzie jak nowe zesłanie Ducha Świętego dla ludzkości. To jest wielka nadzieja, która podtrzymuje wierzących. Choćby czasy, które nadchodzą, były trudne, choćby proroctwa brzmiały przerażająco. Wiemy, że ostatecznie niepokalane serce Maryi zatriumfuje, jak zostało obiecane w Fatimie. Droga do tego miejsca może być trudna. Możemy być świadkami wydarzeń, które wystawią naszą wiarę na największą próbę. Możemy zobaczyć, jak narody znikają, a świat, jaki znamy, zostaje całkowicie przemieniony. Ale ci, którzy pozostaną wierni, nie mają się czego lękać. Jak Ojciec Pio zawsze powtarzał, módlcie się, ufajcie i nie martwcie się. Zmartwienie jest bezużyteczne. Bóg jest miłosierny i wysłucha waszych modlitw. A ty, czy jesteś przygotowany na te czasy? Czy żyjesz swoją wiarą w pełni, czy tylko podążasz za ruchem? Czas przebudzenia jest teraz. Czas powrotu do Boga całym sercem jest dziś, bo jutro może być już za późno. Jeśli te objawienia Ojciec Pio poruszyły twoje serce, okaż to. Zostaw polubienie pod filmem. Tutaj zawsze znajdziesz kolejne objawienia, które mogą ocalić twoje życie duchowe i fizyczne. A na zakończenie chcę zaproponować wyzwanie dla tych, którzy zostali do samego końca. Zostawcie w komentarzach jedno z tajemniczych słów, które najmocniej łączy się z tym, o czym dziś mówiliśmy.
Możecie wybrać spośród Nawrócenie, Orzeł i Ojciec Pio. Dzięki temu będę wiedział, kto naprawdę był obecny od początku aż do końca tego objawienia.